Często pada pytanie, wymieniać czy nie wymieniać. Mówię tutaj o bateryjce do podtrzymania pamięci. Satel Integra wyłączył się po dłuższej nieobecności zasilania dwieście trzydzieści, akumulator wyzionął ducha, system się wyłączył. Po powrocie zasilania krzaki, nie ma kodu, nie ma jak wyłączyć. Co może być przyczyną tego zjawiska? Przyczyny mogą być dwie: albo uszkodzona centrala, albo banał wyładowana e, bateryjka podtrzymująca właśnie kody i zegar. Jeśli chodzi o wymianę, po prostu bateryjka najbardziej popularna dwadzieścia trzydzieści dwa, trzy woltowa. Nie wyłączamy żadnego zasilania, nie wyłączamy akumulatora, nie wyłączamy dwieście trzydzieści, po prostu wyjmujemy bateryjkę. Uwaga, tutaj są takie dwa wąsy podtrzymujące bateryjkę, więc musimy podważyć ją z tej drugiej strony. Wyjmujemy i wkładamy nową. Wkładamy w ten sposób, że najpierw podsuwamy pod te wąsy, a później delikatnie, właściwie tak może nie delikatnie, a z wyczuciem wciskamy. I cała robota, kiedy wymieniać? Sugeruję wymieniać za każdym razem, jak wymieniacie akumulator. Zazwyczaj jest tak, że akumulator wymieniamy co cztery pięć lat. Tak na dobrą sprawę ten akumulator powinien być wymieniony przynajmniej dwa lata wcześniej. No ale ta, takie jest życie, centrala zawoła w momencie, kiedy on jest całkowitym detem, więc nie będzie tutaj już podtrzymania. Jak centrala woła, że akumulator jest do wymiany, to znaczy, że w momencie, kiedy zniknie prąd, system nam gaśnie. Takie, takie, taka jest rzeczywistość, więc powinno się go wymieniać zdecydowanie częściej, ale jeśli przyjeżdżamy po czterech latach wymienić akumulator, wymieniamy również bateryjkę za pięć złotych i mamy święty spokój na kolejne kilka lat.